Minecraft jeden kropka dwadzieścia został wydany półtora tygodnia temu i niestety podzielił graczy. Niektórzy są bardzo zadowoleni z rzeczy, jakie się pojawiły, inni po prostu twierdzą, że nowości są spoko, ale nie jest to nic wybitnego i ja do tego grona się zaliczam, ale i nie brakuje osób bardzo tym update'em zawiedzionych. Co doskonale oczywiście rozumiem. Niemniej myślę, że może nie być aż tak źle, bo nowy system Mojangu wydawania aktualizacji daje szansę na rozwinięcie dodanych już rzeczy, o czym za chwilkę wam opowiem. Mam nadzieję, że z przyjemnością obejrzycie moje propozycje na rzeczy, których moim zdaniem zabrakło w aktualizacji Trails and Tales. Zapraszam! Zatem skąd pomysł na Trails and Tales Part dwa? Czyżbym oczekiwał, że jeden kropka dwadzieścia i jeden kropka dwadzieścia jeden, tak jak jeden kropka siedemnaście i jeden kropka osiemnaście były jedną podzieloną aktualizacją? Absolutnie nie. Oczekuję, że wersja jeden kropka dwadzieścia jeden, która notabene zostanie nam zaprezentowana już za około cztery miesiące, skupi się na czymś innym, najlepiej na Endzie lub nowym wymiarze. Chciałbym, by jeszcze trochę rzeczy pojawiło się w poprawkowych aktualizacjach. Jesteśmy raczej przyzwyczajeni, że wersje poprawkowe, które są po drugiej kropce, to najczęściej poprawki błędów lub drobne zmiany, ale bywały już przypadki dodania nowych rzeczy w takich wersjach. Nie cofajmy się dalej niż początek lat dwudziestych naszego wieku. Już po aktualizacji Netheru w jeden kropka szesnaście kropka dwa dostaliśmy kolejnego moba, jakim był Piglin Brutal. Po wydaniu aktualizacji Dziczy w wersji jeden kropka dziewiętnaście kropka jeden dodano nam duplikowanie alejów, a w jeden kropka dziewiętnaście kropka trzy dodano nowe jaja spawnujące golemy i bossów, wiele nowych opcji, czy całkowicie przebudowano ekwipunek Creative. Również w tej wersji dodano pierwsze rzeczy z Minecrafta jeden kropka dwadzieścia w formie eksperymentalnej. W październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli po ostatnim Minecraft Live, dowiedzieliśmy się, że system wydawania aktualizacji zmieni się i począwszy od jeden kropka dziewiętnaście kropka trzy deweloperzy zaczną wydawać nam wiele mniejszych aktualizacji rocznie z nowym kontentem i ulepszeniami wówczas, gdy będzie to gotowe do wydania. Celem tego jest łatwiejsze i szybsze oddanie nam nowych treści bez czekania do wydania corocznej wersji Minecrafta, bo tak, główne wersje będą raz w roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym dostaniemy jeden kropka dwadzieścia jeden, w dwa tysiące dwudziestym piątym jeden kropka dwadzieścia dwa, a w dwa tysiące dwudziestym szóstym jeden kropka dwadzieścia trzy i tak dalej. Poniżej na pytanie, jak to wpłynie na mnie, pojawiła się odpowiedź, że to pozwoli nam się cieszyć częstszymi publikacjami treści, a także zmianami jakości życia. Zatem z tego wywnioskować można, że kolejne wersje pokroju jeden kropka dwadzieścia kropka dwa czy jeden kropka dwadzieścia kropka trzy mogą zawierać nowy content i ulepszenia. Jako ciekawostkę zdradzę wam, że Bugtracker, czyli miejsce, gdzie są poprawiane błędy, jakie zostaną wdrożone w najnowszym snapshocie, od jakiegoś czasu pokazuje nam ogromną ilość błędów, jakie zostaną naprawione w najbliższym snapshocie dla wersji jeden kropka dwadzieścia kropka dwa. A cała aktualizacja jeden kropka dwadzieścia to moim zdaniem świetny fundament, na którym można dalej budować wiele fajnych rzeczy. Niestety uważam, że w jeden kropka dwadzieścia na tych fundamentach nie zbudowano odpowiednio dużo, dlatego dziś chciałbym wam przedstawić, czego zabrakło w jeden kropka dwadzieścia i czego oczekuję w ewentualnych wersjach poprawkowych dodających nowe treści. Zatem zapraszam.
Zaczniemy od kwiatu pochodni. Bardzo bym chciał, by ten świecił. Tak wiem, że taki kwiat istnieje w rzeczywistości i nazywa się trytoma, aczkolwiek pamiętajmy, że to jest Minecraft i nie wszystko musi być takie jak w rzeczywistości. Jako że jest to roślina, która jest pradawna i nie pojawia się naturalnie, myślę, że taka funkcja byłaby super. A dzięki świecącemu kwiatu nasze ogrody mogłyby mieć naprawdę fajne źródło oświetlenia bez potrzeby zakrywania pod mchem świecących bloków czy używania świecącej dyni. Wciąż zakochany jestem w pierwotnej archeologii. Podobały mi się kolorowe odłamki ceramiki, które chętnie zobaczyłbym i w obecnym Minecrafcie. Jako że obecny styl sherdów już jest ustalony, to jako alternatywę zobaczyłbym możliwość kolorowania w całości dzbanków. Do tego potrzebowalibyśmy nowego stołu do malowania, możliwego do wytworzenia, ale i dobrym pomysłem byłaby nowa profesja wieśniaka, malarza. W tym stole moglibyśmy dokonać takiego kolorowania. Potrzebowalibyśmy czterech różnych barwników, które układalibyśmy w slotach do tego przystosowanych. Potem wrzucalibyśmy do tego dzbanek z odłamkami, które chcemy pokolorować i w ten sposób bylibyśmy w stanie uzyskać kolorowe, ozdobne dzbanki. Jako kolejny wariant, taki sposób byłby genialny, bo i zwolennicy obecnych wzorów byliby zadowoleni, ale i tacy jak ja moglibyśmy mieć możliwość uzyskania fajnych, kolorowych wzorów, co w dekoracjach byłoby doskonałe. Dodane wzory na zbroje są świetne, ale mają pewien mały problem. Nie bardzo je widzimy podczas rozgrywki. Na dobrą sprawę jedynie kiedy oglądamy naszą postać na F pięć albo jak otwieramy ekwipunek. Na multiplayer jest już w tej kwestii zupełnie inaczej, ale na singlu dość dziwnie. Dlatego powtórzę mój pomysł sprzed czterech miesięcy związany ze wzorami na narzędzia. Te w przeciwieństwie do zbroi niemal cały czas oglądamy na ekranie, więc w tym przypadku wzory byłyby zdecydowanie bardziej sensowne. Niemniej, jako że powierzchnia narzędzi czy broni jest na tyle niewielka, że obecne szesnaście wzorów to za dużo, by każdy z nich miał swój unikalny wariant na narzędziach czy broniach. Dlatego uważam, że powinno pojawić się kilka nowych templetek, ale w strukturach, które owe nie dostały. Na przykład jeden rodzaj pojawiałby się czasem w skrzynkach w wiosce wieśniaków, kolejny w skrzynkach ruin portalu do Netheru. Inne struktury, które mogłyby mieć takie wzory, to podwodne ruiny, opuszczone kopalnie, zakopane skarby, iglo, dungeon, który technicznie, co ciekawe, strukturą nie jest, ale też na przykład chatka wiedźmy, która skrzynki nie ma, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by wzór był tak jak elytra w statku Endu w ramce na przedmiot. Dzięki temu wymienione struktury zyskałyby swoje kolejne unikalne zastosowania i byłby sens je odwiedzać. Wzory na narzędzia i bronie to jedna z tych rzeczy, których obecnie najbardziej mi brakuje w aktualizacji Trails and Tales, więc liczę, że ich pominięcie nie jest permanentne i zostanie to wkrótce zawarte w nadchodzącej aktualizacji poprawkowej. Kwestia wzorów jeszcze się dzisiaj pojawi, ale teraz wróćmy do tematu omawianych już dzisiaj dekoracyjnych dzbanków. Bardzo doceniam fakt, że górna część jest niematerialna, więc możemy w nią włożyć doniczkę z kwiatem, ale nie oszukujmy się, nie o to w tym chodzi. Dzbanki byłyby perfekcyjne do wysokich roślin takich jak słonecznik, róża, piwonia, lilia, nowo dodany dzbanecznik, ale i doskonale prezentowałyby się tutaj kaktusy, bambusy, wszelakie sadzonki, które powiększone byłyby... Mm, super. A także chociażby mały drip leaves.
Nie dość, że dzięki takim ozdóbkom nasze domki wyglądałyby doskonale za sprawą chociażby tych wspomnianych dużych sadzonek, to i dekoracyjne dzbanki stałyby się zdecydowanie bardziej dekoracyjne, a i przy okazji użyteczne. Mojang, zróbcie to proszę. Pierwszą rzeczą, jaką poznaliśmy jako zawartość aktualizacji jeden kropka dwadzieścia, to były wiszące tabliczki. Pomysł doskonały i to jedna z ciekawszych rzeczy, jakie pojawiły się w tej wersji. Aczkolwiek chciałbym, by te stały się bardziej wyjątkowe. Marzę o tym, by nowy typ tabliczek pozwalał przytrzymywać niczym ramka na przedmioty właśnie włożone w nią przedmioty czy bloki. Mojang mogłoby się też pokusić wówczas o takie tabliczki przy domkach wieśniaków z odpowiednią profesją, dzięki czemu dużo łatwiej można by było lokalizować i odróżniać poszczególne budynki. Pytanie tylko, czy wiszące tabliczki powinny mieć domyślnie już możliwość wkładania przedmiotów, czy może powinien pojawić się zupełnie inny jej rodzaj. Ja myślę, że jest jeszcze trzecia możliwość, czyli na wiszące tabliczki klikalibyśmy item frame'em. Wygląd tabliczki by się nie zmienił, ale nie można by było już po takiej czynności na niej pisać. Mam nadzieję, że wiszące tabliczki z możliwością tylko pisania to nie wszystko, co planuje Mojang i z niecierpliwością oczekiwać będę ewentualnego ich rozwinięcia. Chciałbyś takie coś w grze? Daj znać łapką w górę pod tym filmem. Zobaczymy, ilu graczy oczekuje takich tabliczek. W jeden kropka dwadzieścia naprawiono bardzo stary błąd, który powodował, że na przykład trawa między biblioteczkami a enchantingiem blokowała moc stołu. Niestety twórcy nawet początkowo pozwalali kwiatkom na nieblokowanie mocy, aczkolwiek szybko z tego zrezygnowano. A ja bym chciał, by było całkowicie inaczej. By wiele rzeczy takich jak dywany, liście, tabliczki, latarnie czy nawet doniczka z kwiatem nie blokowały tej mocy. Są to pierdółki, które doskonale pozwoliłyby nam udekorować Enchanting Room i mam nadzieję, że Mojang pójdzie dalej w kwestii poprawienia tego błędu. Powróćmy zatem do wzorów, bo tym razem niesamowicie bym chciał, by te pojawiły się na elytrze. Temat jest o tyle skomplikowany, że tekstura elytry jest zależna od pelerynki, jaką nosimy, aczkolwiek myślę, że pomimo innego jej wyglądu, takie surowcowe wzory i tak prezentowałyby się świetnie, ale w ramach tego myślę, że powinna pojawić się opcja pozwalająca nam mieć pelerynkę, która jednocześnie nie zmienia nam wyglądu skrzydeł. Elytra jako rzecz, którą możemy nałożyć na swoją postać, ma o tyle dużą przestrzeń, że wzory na niej prezentowałyby się obłędnie, co zresztą sami teraz widzicie na ekranie. Daj koniecznie znać w komentarzu, jaki wzór na elytrę byś nałożył, gdyby takowe w grze się faktycznie pojawiły. Propozycja z tych bardziej odklejonych od rzeczywistości, ale myślę, że netherowy wariant Sniffera mógłby być ciekawy. Pozyskiwalibyśmy go poprzez wyklucie jego jaja w netherze. Tak jak na mchu w normalnym świecie czas jego wykluwania zmniejsza się o połowę, tak tutaj działałoby to na zasadzie postawienia jaja na glebie dusz. Z niej, jak i z piasku dusz, netherowy sniffer wywąchiwałby nowe nasiona, które ze względu na fakt pochodzenia netherowego mogłyby być wszelakie, bez potrzeby zachowywania jakichkolwiek rzeczywistych standardów. Posadzone nasiona powinny wyrastać na spokojnie z piasku dusz.
No i archeologia. Rzecz, która moim zdaniem jest najbardziej niedokończona i aż przykre to jest, jak system z tak świetnym potencjałem niestety wygląda jak wygląda i działa jak działa. Aczkolwiek temat jest na tyle rozległy, że to poruszymy w osobnym, dłuższym filmie, a na dziś to byłby na tyle. Dzięki wam piękne za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!